Dzisiaj zapraszam Was na rydze. Bardzo zdrowe grzyby, zarówno do jedzenia, marnowania, kiszenia, smażenia, ale także zdrowe dlatego, bo trzeba się za nimi nachodzić. I to w pięknych terenach górskich, rzecznych, strumykowych. Właśnie w takich terenach, kiedy rzeczka spływa z górki, bywa, że w takich korytach, w takich wąwozikach są właśnie rydze. Popatrzmy sobie tutaj na te liście i powiedzcie, czy zauważycie tutaj rydze. No, według mnie to jest rydz. Zaraz podejdziemy i sprawdzimy, jak to wygląda. Podchodzę. Jest to rydz. Dlaczego, proszę Państwa, jest to rydz? Ponieważ ma pomarańczową albo nazywamy to czerwoną krew. Nie ma grzyba na świecie, a jak na pewno nie w Polsce, żeby po obcięciu nie wychodziła z niego pomarańczowa krew, nazwana pomarańczowym mleczkiem.
Wyżej.
Dlatego to jest pewne, że to jest rydz.
Koszyk.
No i ten rydz trafia do koszyka, który wpadł do strumyka. <laughs> I z tym rydzem idziemy dalej. Patrzymy dalej na te liście i dalej widzimy rydzę. Wytrawni widzą, mniej wytrawni nie, bo mieszają się, proszę Państwa, z liściami. I tu w tych pięknych okolicach spotykam seniora, pana Mieczysława. Panie Mieczysławie, jak tam dzisiaj? Są rydze?
Coś tam widzę. Już pan minął rydza.
A widzi pan?
Proszę pana.
Seniorskie oko widzi to, czego młodzież. O, tu będzie piękny rydz, zaraz do niego dotrzemy i następny. Ale wracamy do twoich rydzów. Proszę bardzo pokazać, jak to się robi.
Odcinamy. Czyścimy z wierzchu, żeby nie było pobrudzone i wkładamy do koszyka. I następny.
Czy pan w ogóle poleca spacery po lesie i poszukiwanie grzybów?
Oczywiście, bo ruch to zdrowie.
Co to panu daje?
Jakbym nie ruszał się, to już bym dawno nie chodził, bo ja miałem operację na jedno kolano, a przez to, że uaktywniam się fizycznie, okazało się, że drugiego kolana na razie nie będę operował. I na razie chodzę i żyję i nawet z takiej skarpy zszedłem. Piękny, piękny okaz. Ciekawe, czy to się nie robaczy.
To się zaraz okaże. Tak wyglądała nasza trasa. Buty mokre. Znaczy jeden but, drugi suchy, więc nie jest źle. I co od spodu? Mamy dowód rydza.
Piękny.
Jest mleczko.
Piękny. Jest mleczko, przepiękny, zdrowy rydz. Rudy, rudy, rudy rydz. Nam na rydza smaczek. Rudy, rudy, rudy rydz, lepszy niż maślaczek.
Jest strumyczek. Są rydze. Są też niestety niewychowani odwiedzający naturę. Jest puszka, jest butelka. No i co robimy? Zabieramy. Mamy z sobą plecak ekologiczny i zbieramy rydze i zbieramy puszki. Zatem zawsze z koszykiem nośmy plecak i do tego plecaka zabieramy to, czego tu nie powinno być. Wtedy nasze zbieranie jest ekologiczne i nawet progrzybie, bo oczywiście wiadomo, że natura nie lubi zanieczyszczeń. Jedna puszka poszła, butelka poszła. No i jest lepiej, jest lepiej. W świecie natury, na grzybach, na jej łonie można spotkać bardzo ciekawe przypadki socjologiczne. Mianowicie technika podszywania się. Podszywania się. Pod kogoś. Zobaczcie, jest tu rydz. Piękny, drobny rydz. I obok też niby rydz. No bo obok i taki sam kolor. No ale okazuje się, że podobnie jak w naturze naszej, ludzkiej, ludzie się pod siebie podszywają i myślą, że ktoś się nabierze. Tak również i tutaj. Ale zobaczmy, bliżej się przyjrzyjmy, odgarnijmy No jest to zupełnie inny grzyb niż ten nasz piękny rydz. Zatem to, że ktoś obok kogoś stoi i wygląda tak jak on, nie znaczy, że jest nim. Bywa trujący i toksyczny. Rydz na rydzu rydzem pogania. Wspaniałe, zdrowe, piękne rydze. Czyściutkie, spójrzmy. Ładniutkie, zdrowiutkie. Idealne na patelnię, do kiszenia, smażenia, marnowania. Łowy udane. Senior grzybiarz, zwycięstwo.
Zwycięstwo.
Serdecznie zapraszamy do udziału w konkursie Głosu Seniora, Senior Grzybiarz. Wyruszcie w las w poszukiwaniu grzybów, a swoimi zdobyczami podzielcie się z nami. Zgłoszenia prosimy przesyłać na adres konkurs@manko.pl. Właściwości zdrowotne rydza mleczaja. Rydz mleczaj zawiera cenne substancje odżywcze. Są to witaminy B1, B2, C, D, E i PP, B3 oraz składniki mineralne, to jest cynk, żelazo, potas, siarka, wapń, fluor, mangan, miedź. Rydze są też źródłem łatwo przyswajalnego białka, są więc korzystne dla osób na diecie wegetariańskiej. Zawierają błonnik pokarmowy, usprawniający pracę jelit, a także niewiele kalorii. Zbieraj tylko znane grzyby, tylko te, które na 100% rozpoznajesz. W przypadku wątpliwości przynieś grzyby do najbliższej powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej, gdzie grzyboznawca bezpłatnie oceni, czy są one jadalne.